Będziemy filmy kręcić. Cześć, koleżanko. No, to są moje paski. No co ty? No co ty? Gdzie? No, zdurniałaś? To moje ubranie jest. Chodź tu, pokaż się do kamery. No i co? Co powiecie? Co powiecie? Co powiesz? Wszystko trzeba jeść, tak? Nawet i spodnie pana. Gdzie? Gdzie gryziesz spodnie? Nie na żarty to takie. Zośka. No, buty moje. Cholera jasna. Będę chodził na boso z kozami. Ciekawskie.